Halo, halo, witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na Hellcase'ie i spróbuję właśnie dla ciebie wydropić jakąś fajną kosę, ponieważ dalej trwa coś takiego, że każde dwie łapki w górę pod tym filmem to jedna złotówka na skina w kolejnym. I widziałem, że ostatnio tych łapek rzeczywiście było trochę więcej i wam się ta stronka spodobała, więc no mamy budżecik na kosę, ale na kosę jest konkurs, a możesz mieć już teraz skiny i to, i to jest pewnik, otwierając skrzynki za darmo. Wystarczy tak naprawdę, że klikniesz w link w opisie, jeśli oczywiście jesteś pełnoletni, bo Hellcase jest dla osób pełnoletnich, albo po prostu klikniesz tutaj uzupełnij na Hellcase'ie i z kodem Mateo dostaniesz siedemdziesiąt centów na start, na zabawę po prostu, oraz dziesięć procent więcej do tego, co sam wpłacisz. No i właśnie są tutaj takie skrzyneczki, które mógłbyś otworzyć za darmo, o na przykład wszystkie te, i zróbmy rzeczywiście taką wróżbę, czyli powiedzmy, że dziesięć widzów otworzy, tak naprawdę to mógłbyś dwie takie skrzynki otworzyć, ale dobra, powiedzmy, że jeszcze chcesz, żeby ci zostało pięćdziesiąt centów na resztę skrzynek i uwaga, dziesięć widzów otwiera takie skrzyneczki i mili państwo mamy, mamy cztery dolary. No te skiny wiadomo, no tutaj jakaś M cztery, coś ten, a w ogóle ile to kosztowało? A trzy dolary, <laughs> czyli my jesteśmy na plusie, moi drodzy. No dobra, ale no, no z takich skrzynek ciężko będzie zrobić kosę, bo na przykład tej kosy tutaj nie ma, więc słuchajcie, z racji tego, że na ostatnim filmie poznawaliśmy tą stronę, patrzyliśmy, ło, taka skrzynka, taka, siaka, no to teraz pójdźmy jednak troszeczkę z grubszej rury i otwórzmy po prostu już takie ze średniej półeczki, tak, skrzynki, gdzie na przykład tutaj są prawie że same kosy, chociaż nie. Wiecie co, trzeba też patrzeć, grać z rozwagą, dlatego też ta strona jest dla osób pełnoletnich. No dobra, tak na rozgrzewkę czternaście dolarów, coś ten, słuchajcie, parzyście otwieramy. <laughs> No trochę jestem przesądny, ale dobra, pięćdziesiąt sześć dolarów. Mamy jeszcze do dyspozycji tak naprawdę kontrakty i bitwy, czyli jeśli nam się nazbiera powiedzmy dziesięć skinów ze średniej półki, no to będziemy mogli je wymienić na kosę. Kosa idzie dla ciebie, żeby ją zgarnąć wystarczy, że wpiszesz e, komentarz pod tym filmem, napiszesz oraz e, piszesz kod Mateo na Hellcase'ie, tak? Nie musisz nic wpłacać, możesz się po prostu pobawić tym, co już ta stronka ci daje na start, czyli siedemdziesiąt centów. O, no, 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 ciężko, słuchajcie, no ta, ta skrzynka raczej nie polubiłem się z nią, no co tutaj dużo mówić. O, tutaj jest jakaś top. W ogóle jakieś śmieszne nazwy, to jest skrzynka Arufuse. Dobra, i teraz tak, ile otwieramy? No, tu też trzeba tak uważać, no bo tu to są ceny w dolarach, rozumiesz? No skiny są ładne. Zobaczmy, tutaj myślę, że jeszcze troszeczkę i będziemy szukali takich pewniaczków. Oczywiście te pewniaczki są tylko w mojej głowie, to są skrzynki, które oddają akurat mi e, bardzo często, nie? Więc będziemy takich skrzyneczek szukać i z tego co widzę, to nie jest ta skrzynka. I tak tutaj nie ma takich, wiesz, typowo chamskich, że na przykład będzie minus bardzo dużo, nie? No tutaj jest tak, wiadomo, jak się otwiera też droższe skrzynki, no to to może zaboleć, dlatego też trzeba wpłacać tyle, ile jesteś w stanie potencjalnie być na minus, nie? Dobra, to jest póki co moja ostatnia droższa skrzynka. Kurde, czterysta trzydzieści pięć dolarów. No ale jeśli mamy mieć kosę dzisiaj, zakręćmy, oby coś fajnego tutaj. U!
Asimowa, jeśli w dobrym jest stanie, to tutaj może być bardzo, bardzo, bardzo... Uuu, dwie Asimowy, pięćset sześćdziesiąt dziewięć dolarów mamy. Czyli tak naprawdę, czy jest w ogóle jakiś skin, na którym jesteśmy na minus? Nie chyba. No, jesteśmy ponad jakieś sto trzydzieści dolarów na plusie. Kurczę, bardzo fajnie, nie? Z tej skrzynki. No, w ekwipunku mam dużo skinów, więc może pójdźmy teraz, słuchajcie, na kontrakt i zobaczmy, czy już z tego możemy zrobić jakąś koskę. Ej, w sumie jakbym się pozbył właśnie tych takich y, tańszych skinów, czyli ja dałem skin o wartości dwieście siedem dolarów i mogę dostać coś od stu sześćdziesięciu pięciu do dwustu czterdziestu ośmiu, ale to jest poziom łatwy, mamy jeszcze średni. Właśnie, ja chyba nie korzystałem z tego średniego kontraktu. Dobra, czyli na poziomie średnim ja, ja tutaj mam tylko czterdzieści osiem dolarów, ale mogę mieć dwieście czterdzieści. No zobaczmy, zobaczmy co z tego wyjdzie. Z czterdziestu ośmiu dolarów mamy... Hmm. Tu trzeba grać, kurczę, z głową. No kontrakt nie oddał. No myślę, że teraz czas na bitewkę, nie? No trzeba jakąś upolować fajną koskę. Czy tutaj w ogóle jest jakaś... O, za dwieście siedem... O kurde, to jedna skrzyneczka tylko. Ajajaj. No dobra, ale może będzie fajnie. Może akurat wyjdę um, tutaj sobie w, z fajnym skinem. Tu tylko jedna skrzynka i czyja kosa będzie lepsza? Wydaje mi się moja. I to o jeden dolar, słuchajcie. I mamy teraz... <laughs> Nie wierzę, ale chłop musi być, słuchajcie, wkurzony. Patrzcie, dwieście dolarów, dwieście jeden. I popatrzcie, no porównajmy to sobie. Tyle tutaj, o, jest w bitewce, a ja za nią dałem tyle. Czy życie może być piękne, słuchajcie? Te dwie koski są w zapasie, ale jeszcze z ciekawości bym jak, do jakiejś tutaj bitewki dołączył. Chyba w ogóle jest ten sam gościu. Ojeju, coś czuję, że teraz moje szczęście już się skończyło. I znowu jedna skrzynka i znowu ta sama cena. I o, aj, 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 a już tak myślałem, że moja wupa będzie w lepszym stanie, bo znowu dostaliśmy to samo, tylko on chyba dostał w StatTraku. No dobra, ale i tak mamy zwrot tak zwany gotówki, tak? Czyli taki bonus, za który tutaj, jak widzicie, możemy sobie otwierać yy, po prostu skrzyneczki, o, jak widzicie. Mam tego dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć i mogę sobie na przykład otworzyć coś takiego. No i niestety dziewięćdziesiąt dziewięć procent na auga, no ale zawsze tam, no, czyli to jest pewnie ponad złotówka, okej. Dalej mamy te dwie kosy, nie? Więc ja myślę, że mimo wszystko chyba, no jest szansa, że jakąś taką fajniejszą kosę dostaniemy, bo umówmy się, jeśli chodzi o animację, te dwa sztylety albo ten Gut Knife to nie jest topowa kosa, chociaż i tak, no ładna jest ogólnie, bo to jest lore, ale może coś uda się fajniejszego, ładniejszego trafić. Może coś takiego? Coś tak... Moja intuicja mi podpowiada, że to jest taka średnia półka cenowa, jak otworzę trzy takie skrzynki, może będzie fajnie, zobaczymy. W ogóle słuchajcie, zostawcie suba, jak macie jakieś taktyki, no to też śmiało podsyłajcie, czy... O, już myślałem, że ta kosa mi poszła. osiemdziesiąt dolarów, no to niestety, niestety otworzę może jeszcze dwie. Czasem jest tak, że za drugim razem <laughs> oddaję. No nieraz tak miałem, że to, co się robi wbrew logice, czasem nawet pomaga. A w moim przypadku to, co jest wbrew logice, to jest mądre, bo ja jestem głupi ogólnie. I teraz mamy pięćdziesiąt dolarów z...
Ja muszę i tak sobie za cel postawiłem, aby mieć naprawdę bardzo, bardzo, bardzo taką udaną, ulubioną skrzynkę. I to nie może być skrzynka jakaś bardzo droga, tylko to ma być taka normalna skrzynka. Otwórzmy sobie na przykład takie pięćdziesiąt cztery. I dla mnie taka skrzynka, która oczywiście w mojej definicji jest tak zwanym pewniaczkiem, to jest skrzynka, która mi odda, powiedzmy na odcinku trzy razy pod rząd, nie? To myślę, że no taka może już mieć właśnie te miano. Yy...
I don't feel so good.
Tworzę jeszcze raz dla testu, bo jest tutaj szansa, że poleci coś super. I bardzo ładny akacz swoją drogą. Może to będzie jakiś turbo drogi deagle? A, nie trafiliśmy w ogóle akacza. Uuu, jednak wstrzeliłem się sto dwadzieścia dolarów, słuchajcie. sto dwadzieścia pięć mamy łącznie. E, a skrzyneczki w ogóle dwie kosztowały trzydzieści sześć dolarów, więc tutaj naprawdę wydaje mi się, że łącznie i tak wyszliśmy na plus tej skrzynki, co jest generalnie super opcją. No dalej mamy te kosy. Ale no kurczę, ja w ogóle kiedyś miałem, słuchajcie, taką sytuację, że widz mi wygrał e, Gut Knife'a, tylko to nie był akurat Tiger Tooth, e, tylko jakiś inny Gut Knife i on powiedział, że on nie chce tego e, noża, bo on jest brzydki, więc ja mam taki uraz do tego noża, no ta kosa być może jest lepsza, nie? I chciałbym rzeczywiście coś fajniejszego tutaj wydropić. Mamy, e, posprzedawałem kilka skinów, prawie dwieście dolarów. Może Dream, właśnie, wymarzona kosa, a są tutaj kosy. E, dobra, otworzymy sobie tutaj jedną, zobaczmy jak to chodzi. Właśnie, chyba że wo-, może wy macie takie właśnie sprawdzone jakieś swoje skrzynki. No tutaj nie wydaje mi się, żeby to kosztowało. A nie, sześćdziesiąt jeden dolarów. To my jesteśmy na plus z tego. I dobra, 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 to teraz skupmy się. Być może to będzie mój, e, pewniaczek. No, ale jeśli ty też masz jakąś sprawdzoną skrzynkę na Hellcase'ie, śmiało pisz w komentarzach. Przetestujemy. Jeśli jeszcze raz mi odda, to ja z tej skrzynki wychodzę, wypłacam i cieszę się, bo pamiętajcie, że też nikt nie wygrywa w nieskończoność, ale ja znam tego skina. Miałem go kiedyś właśnie dlatego, bo nie jest aż taki drogi. Dobra, wiecie co, ja chyba mimo wszystko wypłacę może te Shadow Daggersy. No, jakby ktoś chciał, y, się dowiedzieć, jak tutaj, prawda, wypłacić też skina, no to po prostu klikamy w ekwipunek i wyślij. No i to tyle, jedno kliknięcie, potem klikamy sobie zdobądź, tak, przekierowuje nas na Steama i trzeba poczekać pięć minut.
Five years later.
O! <laughs> Słuchajcie, takie powiadomienia, no bardzo lubię dostawać takie powiadomienia, nie ukrywam. E, także co, no mamy tutaj taką kostkę, ona w ogóle z tego co... Prosto z fabryki, właśnie. Sztylety cienia tygrysi kieł prosto z fabryki. No mam nadzieję, że taka kosa wam się będzie podobała, e, kogoś z komentarzy wylosuję. A w tym momencie mogę sprzedać swoje wszystkie skiny i mamy dalej całkiem pokaźny budżecik. No mimo wszystko z tego co widzę jesteśmy lekko na minus, co prawda wypłaciłem kosę całkiem drogą, ale i tak jesteśmy na lekkim minus, no tak wobec szczerości, no widać to w sumie, nie? Więc teraz tak mnie tknęło, co gdyby, skoro już mamy kosę tak naprawdę na dzisiejszy filmik, aby otworzyć jakoś naprawdę drogą skrzyneczkę, na przykład na start sto sześćdziesiąt dolarów. Tutaj mamy, a, same kosy. <laughs> To tak naprawdę widzicie, gdybym spojrzał na tą skrzyneczkę wcześniej, być może kliknąłbym ją siedem minut temu i miałbym być może nawet lepszą kosę.
Chociaż z tego co widzę, chyba jestem skazany na te sztylety cienia i szczerze nie jest to najgorszy łup, no umówmy się, przy takich skrzynkach nie jest to typowo hamidło. O, i mamy teraz autotronik, ja się nie orientuję, być może ten autotronik będzie troszeczkę e, tutaj, prawda, droższy, no niestety nie. Dobra, ale wiecie co? dwieście pięćdziesiąt dolarów to jest około chyba tysiąca złotych. No i tutaj rzeczywiście, no nie wszystkie skiny mi się stąd podobają, ale zawsze można je sobie wymienić, te skiny, nie? Otwórzmy, kurczę. No tutaj jest troszeczkę stresik. Oj, tam czwóreczka. No ja co się kojarzę, że ona nie jest aż taka. Aż taka fajna, jakby się mogło... A nie! Dobra, cofam te słowa. Znaczy, tak szczerze, nie podoba mi się ten skin. E, no bo on jest taki złocisty, co w ogóle jestem trochę hipokrytą, bo przed chwilą wypłaciłem złotą kosę. Ale te sztylety cienia mi się podobają. A tutaj jest taki inny, in, inna żółć, rozumiesz? Ale kurde! <laughs> Ty może się zaraz okaże, jeszcze raz to otworzę. Się zaraz okaże, że właśnie ta skrzynka będzie takim moim pewniaczkiem. I mamy Rust Coata. No tutaj bym... Chociaż nie, no to może kosztować mniej niż dwieście pięćdziesiąt dolarów. Cztery...
Yeah!
I w takim, słuchajcie, wypadku to jest naj-, najmądrzejsze, co można zrobić. Słuchajcie, wychodzimy z tej skrzynki, bo nic nie będzie nam oddawało w nieskończoność. Wiecie, za czterdziestym razem będziecie na minus, no taka jest prawda. W tym momencie z dwustu siedemdziesięciu siedmiu dolarów mamy czterysta czterdzieści sześć. No czy życie nie jest piękne? No pytam się ciebie. Więc teraz to już tak czysto pod content otworzę jeszcze jakąś droższą skrzynkę, jeśli taką znajdę. Coś droższego w ogóle, na pewno jest coś droższego niż dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jest coś, słuchajcie, za trzysta dolarów. I co my tutaj mamy? Mamy rękawiczki, to jest chyba najdroższy skin z tego co widzę. No i tutaj Butterfly jest na drugim miejscu, słuchajcie, gdzie zawsze w tych skrzynkach jest na pierwszym. Mamy tutaj Dopplera, Fade'a. O, a tą w ogóle kosę kiedyś trafiłem ze zwykłego openingu. A, ale to wymaga tak zwanego Diamonda. Okej, jeśli wykupi się takiego Diamonda, na przykład za pięć dolarów na miesiąc, piętnaście, dwadzieścia pięć, to jest, rozumiem, w ramach subskrypcji, no to mamy tutaj bonusy, których nie będziemy mieli, no gdy tego nie wykupimy, nie? Na przykład przy tej najdroższej wersji to jest sześć, sześć darmowych skrzyń, rozdanie premium, tokeny, koła premium i dwadzieścia osiem skrzyń premium. Kurczę, aż szczerze mnie kusi, żeby to przetestować na przykład na jakimś odcinku, bo myślę, że to by było naprawdę fajne, żeby zobaczyć, jakie to są właśnie bonusy, nie? Dobra, ale jest na przykład taki diamondzik, którego już możemy sobie otworzyć i możemy na przykład też dwie takie skrzyneczki sobie otworzyć. trzysta siedemdziesiąt dwa dolary, słuchajcie, także zobaczmy, co my tutaj... O, ależ mi normalnie aż się ciepło zrobiło. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia i na razie.